Niepokoje ludzkości, zmagania codzienności, niepokoje światowe i nie tylko, dotykają nas bardzo mocno. Mamy wrażenie, jakby świat był w jakimś rozpadzie. Tyle wojen, konfliktów między krajami, tyle napięć społecznych, a jeszcze te trudne relacje, które pojawiają się w domach, rozpady małżeństw, zrywanie więzi rodzinnych, braterskich, to bardzo boli. I myślimy, jak taki świat ma stanąć przed przychodzącym Synem Bożym. Czego nam brakuje? Czego potrzebujemy? Potrzebujemy pokory. Pokory przed Bogiem i pokory wobec siebie nawzajem. Tu mamy piękny wzór w Matce Bożej. Ona jest służebnicą pańską. Nie szuka swego wyniesienia, ale wszystko czyni, by być radością Boga. A kiedy idzie do Elżbiety po to, by służyć, a nie po to, by chwalić się swym wyniesieniem, Maryja uczy nas pokory. To święta Teresa od Dzieciątka Jezus zapisała. Pokora Maryi przyciągnęła boskiego króla. Pokora Twego życia przyciąga go ku Tobie. Chcę zawsze pozostać małą, pokorną, by upodobnić się do Jezusa, by uczynił we mnie swe mieszkanie. My naszym pokornym różańcem starajmy się przyciągać Boga do naszego tak trudnego świata. Podnieśmy głowy w górę. Pan jest z nami. Adwent jest pokorną drogą wyczekiwania, drogą tęsknoty za tym, co Bóg zaplanował. Jest okazją do otwarcia się na Boga. Bądźmy jak Maryja, która pokornie słucha i nie ucieka przed wolą Boga.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.